Chcesz, żeby Twój marketing działał automatycznie? ChatBot X L przejmuje kampanię i obsługę klienta, oszczędzając Twój czas. Zarządzasz wszystkim w jednym miejscu, live chatem, zunifikowaną skrzynką odbiorczą i automatycznymi wiadomościami. Wysyłasz kampanie masowe, planujesz akcje marketingowe i widzisz szczegółowe raporty. Uruchamiasz promocje sezonowe albo specjalne oferty dokładnie wtedy, gdy klienci są najbardziej aktywni. To nie nachalne reklamy, ale naturalna rozmowa z klientem. Możesz też kierować ruch do czatu przez linki, reklamy, kody Q R czy przyciski na Facebooku. Dzięki temu więcej osób trafia do Twojego sklepu. ChatBot X L analizuje działania, pomaga optymalizować kampanie i zwiększa skuteczność Twojego marketingu. Wejdź na w w w kropka chatbot x l kropka com i przetestuj już dziś całkowicie za darmo.